No cześć wszystkim, z tej strony Radzik i witam was już w kolejnym odcinku z Minecraft Legends. W tym filmie zaczniemy sobie od oczywiście ulepszeń i cyk. Tu się zastanawiam, czy nawet dwa razy więcej, nie?
Dla ciebie.
Hmm, ale najpierw to weźmy. Więcej alejów.
Podniesienie zdolności muzycznych pozwoli ci zgromadzić więcej alajów.
I dobra. Najważniejsze jest to. I możemy chociaż więcej materiałów nosić. A właśnie. Patrzyłem sobie spokojnie na śpiewnik. Patrzę, patrzę, a tutaj wyrzutnia czerwienitu. Wystrzeliwuje materiały wybuchowe. Chyb- chyba wiem już, co dzisiaj będziemy testować. Więc w tym filmie postanowiłem zrobić coś głupiego, a mianowicie atak na hordę zarodników. Możemy tego zżałować, nie obiecuję, że się uda, ale zobaczmy.
Miejmy nadzieję, że
Lecimy. Oho. A nie mówiłem, że możemy żałować? No trochę wysoko, to nie powiem. I zobaczmy, czy można robić to, co ja myślę. Można. I czy mogę tu budować? Będę mógł. Chyba będę mógł, a, będę mógł z tego celować. Więc postawmy jeden, najwyżej zniszczymy. I zobaczymy, czy dosięgniemy tam. Nim. Okej, użyj. Proszę. Tak. Potwierdź cel. W tym momencie już będzie nam dużo łatwiej. Ale mimo to musimy ponowić taktykę. I przez najpewniej jakieś dwie trzy minuty, ale będziemy tam iść. Z tego w ogóle jest drewno? Nie.
Piglinów.
Stąd powinniśmy atakować, ale no nic. Postawmy sobie tutaj spawner tych creeperów. To od razu czyścimy sobie z netherracku, bo ta sama taktyka. O, więcej piglinów. A skąd one się biorą? Ze spawnera. Więc niszczymy spawner. Zdążyły zdą... Co to? Co to mnie zaatakowało? E, ale pragolemów mi nie atakować.
Dobra, szybko ich zabiję. Nie. Dobra. Pierwszy raz, bo pierwszy raz, ale skorzystam z tej studni. Co? Tu kolejny. Um, tutaj. Dziękuję. Nóż. I zacznijmy. Szybka rampa. A co to za budowla nowa? Um, a, a u góry bestia. A więc wiemy chociaż co tak nawalało we mnie. Oj. Chyba dzisiaj rozpoczynamy właśnie Festiwal Śmierci. Okej, i... No to tak za bardzo się nie przyda jednak. Już. No chyba, że... A niech zniszczy sobie to. Chodźcie, chodźcie. O, znalazłem pragolema. Najważniejsze, żeby tylko nic ich nie zabiło. I teraz. Nie no. A propos tego, że najważniejsze jest, aby nic ich nie zabiło, to też wa- warto dodać do planu. Gdzie oni są? Im szarże dam. Czy połowa jednostek zginęła naprawdę? Nie wiem. Co zrobi Pragolem? Zada cokolwiek? Skup się na celu. Zobaczymy, ile zadaje Pragolem. W sumie to nic. I wracamy do studni. Jakoś bezpiecznie. Musimy zaatakować ten portal. Dobra, wszystkie jednostki idą, idą. I teraz, uwaga, skup się na celu. Zobaczmy, jak sobie poradzą. My też może pomóżmy. Dobra, pięćdziesiąt procent. Cztery. Pół życia. Festiwal Śmierci, tak propos. Atakujemy na pół serca, co może pójść nie tak.
Bronimy tu jeszcze Pragolema. Dobra, zgińmy chociaż w walce. Śmierć numer trzy lub cztery. I co przetrwało? Trochę jednostek nie spadło. I proszę, tym razem ostatni atak. O ile wybuchną, wybuchły. Okej. I udało się. Teraz szybko pryzmaryn. Jak najwięcej go zebrać. Tu, tu, tu.
Dewastator został przebudzony. Działa powoli, lecz jego nienasycony głód prędzej czy później weźmie górę.
Dewastator.
Ach, horda zarodników sprawia, że bloki się we mnie gotują. Są szczególnie obrzydliwą frakcją piglinów.
Okej. Okay. Tamtych już nie zbierzemy. A może tu coś zostało? I to co jest, to mamy. Zbierzmy sobie tutaj ten redstone launcher. Usuń. I bierzemy też tą studnię. Tu, tu, tu. Jesteśmy i u, cutscenka.
To dziwne widzieć je tak daleko od domu.
Ich świat się zmienia i są ciekawi, w jaki sposób.
Widzieliśmy, dokąd zaprowadziło to creep.
Nie. Siła tych łagodnych istot bierze się z ich pokoju. Znajdą drogę powrotną.
Okej. I po scence my sobie jak możemy zebrać studnię. A. Usuń. I cyk. Jeszcze chwila, zniknie do końca. No, tu dodatkowy golem. I odzyskamy pryzmaryn. Odzyskaliśmy. No to jeszcze na dobry koniec. Źródło przeznaczenia. Śpiewnik. I co mamy? Płomienie stworzenia może? Hmm. Zastanawiam się, tak? Szybkość naprawy. Tutaj bla bla bla. Hmm. Na pewno złożenie. Okej. A co my sobie weźmiemy? A. Tu brakuje. Mamy? A, mamy. To uwaga, uwaga. Płomienie stworzenia. Jeden i... A, nie starczy. No to tylko jeden. I będziemy mieli właśnie teraz już dwadzieścia osiem jednostek do zespawnowania naraz. A ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!